Dzień dobry serdecznie, witam w Szumileśnym Ogrodzie, a właściwie dzisiaj w części, można powiedzieć, takiego sadu. Chciałem kilka słów powiedzieć na temat drzewek owocowych i dużych krzewów owocowych, bo sadzę je, można powiedzieć, tak naprzemiennie. Myślę, że trochę za mało je promuję, a jednak drzewa to bardzo ważna rzecz. Staram się sadzić drzewa użytkowe, takie, które mają jakieś owoce czy jakieś funkcje pełnią w ogrodzie, a nie to, że po prostu są ładne czy fajne. To gdzieś tam w dalszej perspektywie. Na razie sadziłem je zresztą jako pierwsze w ogóle dużo drzew posadziłem, zanim jeszcze krzewy, zanim jeszcze warzywa, zanim cokolwiek tu na działce było. No bo na to się czeka, prawda? Więc tak na żywioł i troszeczkę z listą pójdziemy, zobaczymy, co my tu mamy posadzone, może kogoś zainspiruje to, żeby trochę więcej tych drzew sadzić, zamiast może iglaków, trochę więcej tych liściastych drzew. Ja wiem, że to zaraz na jesieni liście spadną, ludzie rozpaczają, że trzeba je zgrabić albo coś, ale może po prostu sobie niektóre rzeczy odpuścić, tak? Nie wszystko musi być tak idealnie zawsze. Jak widzicie, ja koło ogrodzenia głównie sadzę, tak żeby troszeczkę się też jakby lekko odgrodzić od ciekawskich spojrzeń, choć nie brakuje ich nigdy, ale tak, żeby troszeczkę od wiatru osłoniły te drzewa, no i też żeby nie tworzyć cienia w części warzywnej. Opiszę Wam, co mam i nie dlatego, że to są najlepsze odmiany, tylko dlatego, że są różnorodne i teraz pewnie bym sadził niektóre inne te drzewka, natomiast ja na czas, kiedy te sadziłem, też jeszcze tak, wiecie, trochę ogród był tak na hura, że chciałbym różne rzeczy, ale może nie do końca były w 100% też przemyślane. Teraz pewnie już by człowiek mądrzejsze decyzje podejmował. No ale co tu mamy, to jedziemy. Orzech laskowy. Często mówicie, że koło orzecha nic nie chce rosnąć włoskiego, natomiast ja ciągle mówię o orzechu laskowym. On jest taki czerwony, czerwonolistny można powiedzieć. On się nazywa orzech laskowy czerwonolistny Cosford. Po prostu taki jest, a jest malusieńki w porównaniu do innych drzew, dlatego że był po prostu przesadzany, długo w doniczce siedział ze względu na budowę tutaj domu, musiał być usunięty. Nie jest to istotne, ale to jest bardzo ładny orzech, bardzo ładne drzewo laskowy, polecam. Tutaj obok mamy jarząb, tylko sekundę muszę znaleźć, co to za jarząb. To jest jarząb pomarańczowy pendula. Czyli nie sadziłem pospolitej wersji jarzębiny, bo mam ją gdzieś tutaj dookoła i to jest olbrzymie drzewo. A staram się tutaj sadzić mniejsze odmiany, jak mi się tylko udaje, chociaż ciężko to czasami pogodzić z tym, żeby to były odporne odmiany, takie starsze.
No ale na próbę. Pendula, co to znaczy? Że będziemy mieli jeden taki pień dosyć wysokawy taki, znaczy wysokawy tam na 2, 3, 4 może metry i będzie tak się wszystko kładło jak na wierzbie płaczącej. No zobaczymy, jak to będzie nam tutaj funkcjonować. Tak to na razie wygląda. Ma podpory, też podpory warto zrobić. Nie mówię, że takie same, ale takie, żeby, zobaczcie, drzewko mogło pracować. Bo ono prawie, że w ogóle się o te podpory na wietrze nie musi opierać. Dzięki temu, że tak to jest, to ono samo inaczej przyrasta na grubość i na elastyczność, żeby się nie połamało. Najgorsze, co robią ci wszyscy ludzie, którzy tak te parchi tam zadrzewiają, to niestety na sztywno łapią bardzo. To częste jest, niestety. I to drzewo potem, jak puścimy te podpory, może się okazać, że tak się chybocze, że w pierwszym sezonie się no wygibie. No. Dalej jedziemy, tutaj mamy śliwkę, śliwka węgierka, tak się po prostu nazywa i tyle, nie ma co tłumaczyć. Myślę, że w każdym ogrodzie powinna być i już. Dereń jadalny, dereń, który się nazywa, proszę Państwa, korałowy i marka. To jest dereń czerwony i tyle mogę powiedzieć. Ja chyba ukraińskie obydwie odmiany posadziłem, nie wiem, czy ta jest ukraińska, tamto na pewno. Już nie pamiętam. Jest o tym film, po prostu fajne bardzo krzewy duże. Można wejść na kanał Dereń Jadalny w Szumilesie, jak wpiszecie, znajdzie Wam o tym. Polecam, nie będę się na tym filmie już rozgadywał. Tutaj mamy orzech laskowy i oczywiście wyleciała mi gdzieś, kurczę, lista, zaraz muszę do niej wrócić. Czy to się jakoś szczególnie nazywa? Orzech laskowy Kosford po prostu. Fajnie rośnie. Mam go na dwa pędy puszczonego, ludzie polecają na jeden, ale ja puściłem na dwa, bo widziałem, że tak on chce. Koniecznie na dwa bliźniacze pędy. Trochę nawet już się zagęścił tutaj za mocno, ale bardzo fajnie, mamy orzechów trochę. Polecam, fajnie wygląda. Miłe drzewko w dotyku nawet. Kolejny jarząb. Zwykle staram się sadzić po 2-3 drzewa tych samych gatunków, ewentualnie inne odmiany, na przykład właśnie jarząb, to kilka, żeby takich było. To jest jarząb kolumnowy fastigiata żółty. Też inny, tak? Czyli taki nie taki zbyt szeroki i żółty. Są różne odmiany. O jarząbach, rzębach też jest film z sadzenia. Można obejrzeć. Też jak widzicie, tak jest posadzony właśnie, żeby mógł się troszeczkę tutaj ruszać na wietrze. Dalej mamy też śliweczkę kolejną. To jest śliwka Renkloda Altana. Zobaczymy, co z tego będzie. Bardzo ją mszyca atakuje. No ale coś tam w tym roku zaowocuje. No polecam zainteresować się. Bezczarny, kradziony, mam z nim związane doświadczenie. Zobaczcie, jak ładnie on wygląda, a jak kiepsko tamten. To jest to samo, taki sam krzew jakby. Ale o tym opowiem w innym po prostu odcinku, być może nawet w przyszłym roku, dlatego że prowadzę z nimi pewne doświadczenia. Ten jest bardziej w cieniu, a zobaczcie, że jest dużo piękniejszy niż tamten. No ale to mówię, taka mała tajemnica na przyszłość. Wisienka, ta wisienka to jest wisienka, proszę Państwa, North Star. No tak nie za pięknie wygląda, bo też była źle cięta. No ale jakieś tam wisienki będą. Tu mamy deren jadalny, który się nazywa, proszę Państwa, jantarny. To jest żółty deren jadalny. Polecam też poczytać o tym. Ładnie rośnie. W tym roku już kwitł po raz pierwszy, pomimo że rok temu dopiero był posadzony. Myślę, że nie będzie owocował, bo on właśnie najlepiej jakby były dwie odmiany, a tamta nie kwitła, no ale żyje, tak? I radzi sobie w miarę nieźle. Tu mamy śliwkę Renkloda Ulena. Tam jest ten bez czarny, kolejny. Tu mamy kolejne wisienki. Wisienka groniasta i wisienka lutówka. Każda trochę tam owocuje, choć nie dużo, bo to wisienki to zwykle mają tysiące liści, a kwiatów raptem, znaczy, przepraszam, tysiące kwiatów, a owoców raptem setki. Ścięta przeze mnie przez przypadek świdośliwa odrasta, także no, trzeba by było tu ogarnąć przy wszystkich tych drzewkach ten teren, żeby nie miały konkurencji z innych chwastów, no ale odrasta, także jestem zadowolony i to jest świdośliwa, proszę Państwa, która się nazywa Smoky. A jaka dokładnie, to już ciężko mi powiedzieć, czy to jest tam olcholistna, czy lamarcka, czy jakaś, bo to już tak mi porypali w głowie, że sam nie powiem. Mirabelka, która zdechła od momentu posadzenia. Jabłuszko, teraz jakie te jabłuszka mamy, muszę Wam powiedzieć. To jest jabłuszko, proszę Państwa, Antonówka. To jest antonóweczka. Wcale nie rośnie jakaś wielka w porównaniu do innych, zaraz powiem o innych. Morwa czarna pendula odżyła, była źle przechowywana, sprzedana w taki sposób, w takim momencie, że jak ją posadziliśmy, to zmarzła i producent uznał, że zdechła, dlatego przysłał nam drugą. Jak się okazało, zostawiłem ją i żyje. No, mirabelka nie odżyła, ale morwa odżyła. Śliwka węgierka Którą dostaliśmy. Mamy trzy takie sztuki, cięte okropnie, no ale już odrastają trochę, może coś z nich będzie, bo na razie to jest tragedia. Kolejna świdośliwa, ta świdośliwa się nazywa Northline. O tym też jest filmik, gdybyście chcieli posłuchać, poczytać, znaczy posłuchać, pooglądać, to o tym jest filmik. To są po prostu duże krzewy, mają owoce podobne trochę do borówki amerykańskiej. Bardzo fajne krzewy, takie drzewka, zależy jak ktoś też tam to poprowadzi. Także polecam Wam, żebyście zainteresowali się tymi roślinami. Kolejna jabłoń to jest malinówka. Dużo większa urosła już w tej chwili niż antonówka. Też będzie troszeczkę jakichś tam owocków, już gdzieś tam rosną jabłuszka, ale jeszcze wszystko takie dosyć malutkie. Mirabelka to jest żółta z Nancy, tak się nazywa. To jest też taka reklamacyjna, którą dostaliśmy, no i ona widać żyje, tak? Nie ma z nią żadnych problemów, natomiast ta poprzednia po prostu padła, znaczy ona się w ogóle nie obudziła, tak powiem, bo tu niektórzy się domyślali, że może coś ją tam podgryza od korzenia, ale to nie było tak, że ona zmarniała, tylko ona po prostu nie obudziła się w ogóle, nawet po przycięciu później. Tutaj, co ciekawe, zaczynają nam się takie gorsze drzewa w sadzie, których ja nie przemyślałem. Różnego rodzaju no, brzoskwinie, nektarynki, takie, które chorują na kędzierzawość liści u nas. I ja się tą kędzierzawością w tym roku w ogóle nie zajmowałem. I jak na złość zaczęły rosnąć owoce. <laughs> Więc widać, że to drzewko jednak chyba poprosiło mnie o to, żebym go nie wyrzucał z tego ogrodu, tylko się nim zajął. No więc może na przyszły rok będę łaskawszy, bo już szczerze mówiąc miałem powyrzucać te wszystkie rośliny, które gdzieś tam jakoś chorują na takie choroby, gdzie głównie chemia jest lana. No ale zobaczymy, może jeszcze się zdecyduję ją tu odratować i tylko mam problem ze znalezieniem skrzypu polnego, nie wiem, nigdzie nie mogę go znaleźć, a on na tę kędzierzawość powinien działać. To jest, moi drodzy, już wam mówię, jak to się nazywa, to jest brzoskwinia Red Heaven. Tam mamy dalej jabłuszko papierówkę. Tu mamy też morwę, tę reklamacyjną, taką co dostaliśmy. Także mamy dwie te morwy czarne pendule, czyli ten pokrój taki właśnie niezbyt wysokiego drzewka, który się kładzie z tymi pędami jak wierzba płacząca, można powiedzieć. No tutaj ta papieróweczka, ona tak bardzo fajnie rośnie generalnie. Tutaj jakiś szkodnik na nią wlazł, zresztą nie tylko na nią, bo na wiele drzewek owocowych, ale nie mogę na razie rozgryźć, co to dokładnie jest.
No nic, może jak mi się uda, to wtedy coś więcej na ten temat powiem. A na razie po prostu cieszę się, że jak widzicie rosną po prostu jabłuszka, tak? Bo już było tak chyba 2 lata temu, że było dużo kwiatów i owoców, ale to wszystko przemarzło. Znaczy miało być dużo owoców, prawda? Tutaj mamy też kolejnego trupa z kędzierzawością liści, bo tutaj już się zaczynają takie drzewka, które rzeczywiście gdzieś zaczynały być z nimi problemy. Nektarynka Red Gold. Widać, że ledwo, ledwo żyje, kędzierzawość dobija. Jabłuszko Red Delicious, znaczy jabłoń z jabłuszkami Red Delicious. No, najbardziej obsypane w tym roku kwiatami. Zobaczymy, co dalej z nim będzie. Tu jeszcze mamy jedną taką śliwkę węgierkę, tak samo tam okaleczoną jak i tamta, ale mam nadzieję, że ją jeszcze tu doprowadzimy do jakiegoś stanu używalności. Teraz mamy tutaj nektarynkę Harko i morelę Hargrant. Nektarynka też pada, a morela padła już praktycznie całkowicie, właśnie od kędzierzawości. Trzeba się tym zająć. Drzewka, które się nie sprawdzają, wywalić, a resztę próbować odratować, bo skoro jednak tamta owocuje, no to może nie chcą być stąd po prostu wyrzucane. Tutaj mamy gruszkę, lipcówkę, co oczywiście też zobaczcie, jak jest obsypana przez mrówki, więc zapewne i przez mszyce też. No niestety, młode drzewka trzeba troszeczkę wspomagać różnymi opryskami, chociażby takimi właśnie zgnojówkami, bo no, na dużym drzewku to nie zrobi wielkiego wrażenia, taka ilość mszyc, a na takim bardzo duże zrobi wrażenie, niestety, negatywne. Tutaj powinna być morela zwana Gold Rich, ale ponieważ to drzewko też chorowało i padło praktycznie, to coś chyba wyrosło od podkładki i nie mam pojęcia, co to jest. Czekam, aż może łaskawie, może w przyszłym roku zakwitnie i zobaczymy, co to będzie, bo pewnie coś z podkładki rośnie, ale ciężko mi na razie to określić, bo też nie miałem kiedy się tak tam przyglądać, żeby to szukać coś na ten temat. Grusza, klapsa. Też można by było jej dać klapsa, żeby się trochę bujnęła do przodu, bo tragedia. Czereśnia Regina, no nie radzi sobie za bardzo, <laughs> że tak powiem. Tutaj te drzewka też są w cieniu, więc to jest największy ich niestety problem. Tutaj mamy śliwkę, kolejną węgierkę, którą dostaliśmy, jest w cieniu, więc w ogóle rośnie bardzo kiepsko. I teraz tutaj są te orzechy włoskie, które w ogóle nie chcą u nas rosnąć. Jak widzicie, tu gdzieś o, puści gdzieś tam parę liści, po czym za moment zamiera to wszystko i te drzewa ja stąd najprawdopodobniej wywalę, bo jeżeli drugi czy trzeci rok w ten sposób tak to wygląda, że nawet jakiś oprysk, nawożenie nie pomaga, to nie ma sensu tego tu trzymać. Trzeba zmienić miejsce, zmienić odmiany, jakoś inaczej do tego podejść.
To są, moi drodzy, orzech Leopold i Jacek, włoskie orzechy. Nie chcą u nas rosnąć i tyle. No nic na to nie poradzę. Czereśnia Vega, tutaj duża, dużo kwitła i mam nadzieję, że będzie coś owocować, ale o, widzicie, podchodzimy, poskręcane liście, pościągane, zapewne coś tu w środku siedzi, co szkodzi tej czereśni, bo to normalne nie jest, że się tak dzieje. Liście suche, coś tam pewnie w środku je zaatakowało. Traktuję te drzewa głównie jako drzewa, które gdzieś są na takim, można powiedzieć, trochę jakby na żywopłocie, że odsłaniają resztę ogrodu lekko od takich jakichś porwistych wiatrów. Będę chciał jeszcze pozostałe dwa boki działki gdzieś tam w przyszłości też obsadzać roślinami. Ja się najpierw skupiam na takich, z których ja coś też mam. Nie tylko żeby były ładne, nie tylko żeby od wiatru osłaniały, ale przede wszystkim żeby owocowały, żeby na przykład dawały jakieś składniki na soki, jak czarny bez, takie lecznicze, można powiedzieć, rośliny. Chcę zasadzić czeremchę, tylko tę pospolitą, nie amerykańską, bo to raczej taki inwazyjny gatunek, ta amerykańska, więc pospolitą, zwyczajną czeremchę, ponieważ ona też odstrasza komary, no i z owoców można korzystać, z liści właśnie na różne takie no, muszki, komary, kleszcze, to odstrasza, chociaż trochę śmierdzi. Więc staram się sadzić trochę nawet może za dużo, jak na taki teren działki, może za gęsto, bo pomiędzy nimi w tej chwili jest około, ja wiem, 3 metrów odległości. To jest trochę mało. Teraz to wydaje się, że dużo, ale jak urosną duże, no to będzie problem troszeczkę, żeby się nie stykały zbytnio koronami. Też staram się sadzić, jak widzicie, na przemian. Nie zawsze się tak znaczy nie zawsze się tak da, jeden po drugim, ale na przykład zobaczcie, tam rośnie jarząb, dereń, jarząb, bez, dereń, bez, świdośliwa, mirabelka, morwa, świdośliwa. Tak samo tutaj mamy. Zobaczcie, tam orzech, co wam pokazywałem, później była śliwka, potem jest orzech, śliwka, wiśnia, śliwka, wiśnia, wiśnia, jabłoń, śliwka, jabłoń i tak dalej. Wiecie dlaczego tak jest? Żeby nie rosła jabłoń obok jabłoni, żeby mszyce z jednego na drugie nie przechodziły, żeby jakiś parch z jednego na drugie nie przechodził tak łatwo. Pewnie, że przejdzie, bo jak się tu do nas dostanie, jak my nie mamy tutaj za bardzo od kogo tego parcha przyciągnąć, to skoro i tak się do nas dostanie, to i z jednego drzewa na drugie przejdzie. Tak samo mszyca, czy mrówki je przetransportują, czy przelecą same, ale jednak mają troszeczkę utrudnione zadanie. Dlatego moim zdaniem warto Na przemian różne drzewa sadzić. Popatrzeć na to, żeby te odmiany były najlepiej takie właśnie starsze, jak jabłonie, to takie odporne. Ja muszę sobie tu jeszcze kosztele posadzić albo jakiegoś McIntosha, czy inne takie starsze odmiany, które trzeba popatrzeć, żeby były odporne na mrozy, właśnie na parcha i nie przejmować się tym, że mogą dużo większe urosnąć na jakiejś podkładce niż te małe drzewka. Bo no teoretycznie tak i rzeczywiście fajnie, jak jest jakaś dobra podkładka mocna, która jest nieduża, ale z drugiej strony jak nie ma wyboru, to lepiej brać odporne drzewko i je po prostu formować, ciąć trochę, niż brać jakieś byle badziew, bo ładnie wygląda małe, a potem same problemy, że się tylko opryskuje. Dlatego popatrzcie sobie, co byście chcieli mieć w tych ogrodach i też wybrać dobre różne odmiany, bo zawsze można coś dokupić sobie na rynku też, prawda? Jak coś nie jest takie idealne do deserowego zjedzenia, to można zrobić z tego soka na rynku, kupić sobie coś na deser i potem zasadzić jeszcze jakieś inne drzewo właśnie, żeby na deserowe było. Ale każde da się wykorzystać, jak nie do jedzenia, tak na deserek, to na soki, na dżemy, na jakieś różnego rodzaju konfitury, przetwory do suszenia nadają się, więc no pokazuję Wam na razie to, co mam, a co będę miał w przyszłości, to jeszcze zobaczymy. Jedyne zabiegi, jakie tu ja przeprowadzam, to jest oprysk co tam 2-3 tygodnie z takich naturalnych środków, te żółte wstążeczki, trochę staram się nawozić gnojówkami i przycinać wtedy, kiedy wypadałoby je przycinać, czyli no dużo z nich zimą jest to polecane, żeby robić, ale tak naprawdę to jest pierwszy rok, co chociaż trochę bardziej o nie zadbałem niż zwykle, a jeszcze to moje dbanie jest niewielkie. Pamiętajcie, że to młode drzewa, żeby wam nie powmawiali ludzie, że nic się przy nich nie robi, że one muszą rosnąć same i w ogóle, bo to jest gucio prawda. Jakbyście mieli własne dzieci też tak zostawić na pastwę losu, że niech sobie radzą, to większość z nich, za przeproszeniem, nie chcę nawet mówić, co by się z nimi stało. Tak samo jest z drzewkami. Jak są małe, niestety mogą wymagać właśnie jakichś naturalnych oprysków, nawożenia, odchwaszczania przy pniu, może nawet zrobienia jakiejś ramki i wyściółkowania tego, żeby te chwasty tak nie wchodziły, patrzenia na te mszyce i na różne inne choroby grzybowe, bo jak urosną już bardzo duże, może się okazać, że już są na tyle silne, że radzą sobie w większości same. A jak są takie malutkie i się nic nie zajmiecie, okaże się, że padną i po prostu potem ludzie mówią, ach, no to widocznie były słabe, widocznie było coś. Nieprawda. Po prostu te same gatunki roślin na niektórych glebach rosną, na innych nie rosną. U mnie na przykład w ogóle nie chce wierzba rosnąć. Jak widzicie tutaj, ta wierzba, co tu rośnie, to jest jakaś 1/100 tego, co myśmy tutaj posadzili.
A reszta wszystko padło. Dostałem od mojego taty różnego rodzaju tam, znaczy różnego rodzaju, dostałem różne sadzonki. No zobaczcie, ja nawet nie patrzyłem, jaka ona chora jest. Widzicie? Jakie ma bulwy? To przecież normalne nie jest. Na to trzeba zwrócić uwagę, poczytać, co to jest i coś jej tutaj po prostu nie pasuje u mnie. Jednej, drugiej, trzeciej wierzbie, którą sadziłem, nie chce u mnie rosnąć i koniec. Gdybym się nią więcej zajął i urosłaby duża, tak jak ta, to pomimo chorób by sobie rosła. A jak jest malutka, to zarosną ją chwasty, mszyce osłabią, choroby grzybowe dobiją. Tu jest na przykład bardzo dużo biedronek na tej no, naszej tutaj wierzbie, o, widzicie, bo było na niej dużo też mszyc. Także nie patrzcie na to, że gdzieś tam napisali, powiedzieli, że takie wszystkie uprawy to się same muszą uchować, bo jak są małe rośliny, to ciężko jest. To samo się dzieje na polu. Jeżeli coś posadzicie i nie macie czasu, posiejecie, nie macie czasu tak jak ja, to zobaczcie, chwasty wszystko zarosną i nic z tego nie będzie. A wystarczyłoby wejść tutaj, odchwaścić to i wyściółkować i te rośliny, na których nam zależy, będą rosły dobrze. Dlatego zachęcam Was oczywiście do tego, żeby właśnie robić na przemian sadzenia. Tu jest jabłonka, tu jest morela czy coś tam innego, tu jest jabłonka, znowu jest tam śliwka, potem jest jabłonka. To coś w tym stylu. Do tego możecie popatrzeć z jakimi ziołami. Dobrze, jak tu macie ogarnięte na dole, to można popatrzeć, że zioła różne wspomagają też, wchodzą w różne symbiozy i odstraszają różne szkodniki. To wszystko da się zrobić dobrze, tylko trzeba mieć trochę chęci, czasu i pamiętajcie, że drzewka rosną długo, będą wchodzić w owocowanie nawet po paru latach, więc jak zakładacie ogrody, to o drzewach pomyślcie w pierwszej kolejności, w drugiej kolejności o krzewach, w trzeciej dopiero o warzywach, bo warzywa to na dobrą sprawę taką grządkę, to na dobrą sprawę możecie kupić, możecie sobie nasypać kupnej ziemi i jeszcze tego samego roku będziecie mieli warzywa. A z drzewami i krzewami już tak fajnie nie jest. Dlatego trzeba o nich myśleć wcześniej. No i tyle, dobra. Jak macie jakieś pytania, to dajcie znać, jak jakieś porady, to również. Jak będzie potrzeba zrobić o czymś konkretniejszy filmik jeszcze na jakiś temat, to podrzućcie ten temat, postaram się zrobić, a jak was coś interesuje, a o czymś nie powiedziałem, to wpiszcie sobie na przykład bez czarny i dodajcie do tego w Szumilesie, czy tam mirabelka w Szumilesie, czy morwa czarna w Szumilesie. Dużo filmów jest. Może nie być o tych starych drzewkach, o wiśniach, o śliwkach, bo o tych jeszcze nie robiłem wtedy, jak je sadziłem. Nie miałem jeszcze kanału.
No ale o niektórych już jest, więc może już jakieś informacje możecie zasięgnąć, a jak nie, dajcie znać, co by was jeszcze tam interesowało. Chciałem głównie dla stałych widzów poinformować, co my mamy, bo tak myślę, że o drzewkach trochę mało mówię, a wypada mówić jak najwięcej, bo to ważne w ekosystemie naszym ogrodowym tutaj rośliny. Dobra, tyle moi drodzy. Na koniec rzut oka w alejkę, że tak powiem, sadowniczą. I do zobaczyska. Pa, pa.